Cześć, witajcie w strefie testów Marcina. Zapraszam Was na krótką prezentację latarki, takiej małej latarki od firmy Armytek, model Elf C2. Zapraszam na film. Sama latarka, słuchajcie, jest małym urządzeniem, jak już wspomniałem na początku filmu, bo tak naprawdę jej wysokość to jest około 11, 10,5 cm, szerokość 2 cm. Jeżeli chodzi o sam LED, to ma średnicę około 2 cm. Jest to LED, o ile dobrze pamiętam, jak czytałem dane techniczne, jest to LED marki Samsung, więc raczej porządny będzie to LED. Samo urządzenie wyposażone jest w taki klips, dzięki czemu ten klips jest demontowalny, ale dzięki czemu możemy sobie ją w łatwy sposób na przykład przypiąć do kamizelki roboczej, ewentualnie do spodni, do paska roboczego, czy paska, no nie wiem, narzędziowego. Oczywiście ten klips możemy w łatwy sposób zdemontować. O, mamy zdemontowane. I słuchajcie, w opakowaniu, w zestawie mamy również takie szelki na głowę, można powiedzieć, bo to są tak naprawdę na głowę, na czapkę. I w łatwy sposób montujemy sobie właśnie taką latarkę. I już mamy latarkę czołową, co daje nam jakiś dodatkowy atut tej latarki, bo możemy sobie doświetlić miejsce pracy, ewentualnie wykorzystać ją gdzieś tam w podróżach, ewentualnie przy naprawie, nie wiem, pojazdów. I teraz zobaczcie, w łatwy sposób montujemy znowuż klips i możemy sobie działać gdzieś tam z tą przypiętą przy spodniach. Ewentualnie na dole mamy magnes i możemy sobie ją przymocować na przykład wymieniając koło w samochodzie. Urządzenie jest ładowane z portu mini USB, zakryty takim gumowym koreczkiem. Natomiast samo urządzenie również zasilane baterią 3200 mAh. Ale jest jeszcze jedna opcja, już Wam pokazuję, bo kiedy Wam się by wyładowało taki akumulator, możecie to urządzenie podłączyć pod jakiś powerbank, zasilacz i I to urządzenie również będzie nam świecić taką funkcją lampki. Co prawda wtedy świeci nam z mocą około 440 lumenów, ale można je wykorzystać wtedy właśnie jako taką właśnie lampkę w razie awarii, gdy nie mamy zasilania w domu. Słuchajcie, sama lampa ma kilkanaście trybów pracy. Oczywiście poza funkcją lampy możecie ją wykorzystywać, przede wszystkim będzie wykorzystywana jako latarka i w najmocniejszej mocy ta latarka świeci z mocą 1100 lumenów, to jest tak zwany tryb turbo. Natomiast po około 4 minutach ten tryb zmienia się w tryb troszeczkę oszczędny, ponieważ sam LED się strasznie nagrzewa, obudowa jest metalowa, aluminiowa i no, szybko się ona nagrzewa i po około 4 minutach zmienia swoją moc na 650 lumenów i z taką mocą świeci przez około 2 godziny 30 minut. Następny tryb pracy to jest 500 lumenów, wtedy świeci nam przez około 3 godziny 45 minut i przez funkcję 200 lumenów, taką powiedzmy sobie taką słabą latarkę świeci nam przez około 10 godzin. No i oczywiście też ma taką funkcję świetlika i gdzieś czytałem, że taka funkcja właśnie z taką funkcją świetlika, gdzie ona się tak naprawdę gdzieś tam troszeczkę żarzy, potrafi świecić przez kilka dni, ja tego nigdy nie sprawdzałem, ale faktycznie jeżeli ktoś gdzieś idzie, może się takie coś przydać, żeby gdzieś nas z daleka było widać, że coś się zbliża. Ja już zacząłem mówić na temat samej latarki i funkcji lampy, natomiast nie wspomniałem jeszcze, jak tą latarkę w ogóle uruchomić. Tutaj z lewej strony mamy taki żółty przycisk gumowany i starczy ją po prostu przycisnąć i ona się uruchomi. Przyciskając go ponownie, ona znów gaśnie. Przyciskając ją, przytrzymując ten przycisk, ona zmienia swój tryb pracy. I tutaj z boku widzicie właśnie w tym żółtym przycisku, ona będzie migać na zielono, że jest naładowana. Jak byłaby rozładowana, to miga na czerwono. Jak się ładuje, też miga nam na czerwono. I widzicie, zaczyna migać na czerwono, sygnalizując, że mamy baterię rozładowaną.
52 i rośnie. Słuchajcie, jest dopiero godzina 22, więc jest dosyć widno. Poza tym jest u mnie dużo latarni, więc to nie będzie jakoś tak, może jakiegoś efektu wow. Ale zobaczcie, jak sobie ta latarka świeci z mocą 1100 lumenów. To jest tak zwany świetlik w tym momencie. I ja sobie odejdę pod samą bramę i zobaczycie, jak to z daleka będzie widać. Słuchajcie, teraz jest całkowicie ciemno. Ja włączyłem teraz tryb świetlika, więc tak naprawdę mnie chyba nie widzicie, bo jest całkowicie ciemno. Tutaj możecie sobie ją zobaczyć. Tak to się prezentuje. Przełączymy sobie na 220 lumenów. O, coś tam świeci. 500 lumenów. No już mamy jakiś efekt. Chyba całkiem spoko. Kolejny. I tryb 1100 lumenów. Moim zdaniem fajny efekt. Spójrzcie sobie może na stół roboczy. O, w sumie to nic nie widać teraz przy tym świetliku. Troszeczkę więcej widzicie.
Zobaczcie, w tym momencie mam włączoną latarkę z najmocniejszą mocą, jaka jest możliwa, czyli 1100 lumenów. I tak naprawdę mógłbym nagrać dzisiejszy odcinek korzystając z tej latarki. Fajnie, oświetlone miejsce pracy. Można by ją było wykorzystać właśnie przy awaryjnych pracach, na przykład przy wymianie opon w samochodzie. Taka moc nam wystarczy i jesteśmy z daleka widoczni, jeżeli ktoś do nas nadjeżdża, a stoimy w mało oświetlonym miejscu. Ewentualnie, gdy wykonujemy jakieś prace właśnie związane z elektryką, możemy sobie ją tutaj przyczepić, założyć na czapeczkę i naprawdę doświetlić swoje miejsce pracy. Mała, można powiedzieć, że wariat chyba. Także słuchajcie, dzięki za dzisiejszy odcinek. To taka mała prezentacja tej oto latarki. Sobie normalne oświetlenie i dziękuję za dzisiejsze obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zapraszam na kolejne materiały. Postaram się, żeby było teraz coraz więcej właśnie na tym kanale filmów, bo mam kilkanaście narzędzi, które chciałem Wam pokazać, które używam codziennie czy co jakiś czas w swoim warsztacie i warto Wam podzielić się z Wami moją opinią na temat tych narzędzi. A ja Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Zostawcie komentarz, zostawcie łapkę w górę i jeżeli macie jakiekolwiek pytanie, to piszcie. Postaram się Wam na to pytanie odpowiedzieć. Także dzięki za dzisiaj, zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie.